Czy wiecie, że Lautaro Martinez podpisał kiedyś kontrakt z Atletico Madryt? Oto jak gwiazdor Interu Mediolan prawie został piłkarzem Los Colchoneros. Zachęcam do zaobserwowania, bo regularnie nagrywam tutaj o hiszpańskim futbolu. Cofnijmy się do 2017 roku. Wtedy Lautaro był piłkarzem Racing Club z Argentyny. Miał 20 lat, strzelał mnóstwo bramek, a jego klauzula wynosiła zaledwie 12 milionów euro. Nic dziwnego, że Atletico się nim zainteresowało. Dyrektor sportowy Andrea Berta poleciał do Buenos Aires, żeby sfinalizować transfer. Plan był prosty: podpisują kontrakt, robią testy medyczne w Argentynie i dopinają do końca zmianę klubu. No i prawie się udało, co potwierdzają zdjęcia Mundo Deportivo, na których Lautaro ma w rękach podpisaną umowę. Testy medyczne też podobno przeszedł, ale nie wszystko było formalnie zatwierdzone pomiędzy klubami. Podobno do dogadania został tylko jeden mały szczegół w papierologii. Ale czas mijał i pojawił się problem. Bo wiecie, Lautaro miał bardzo duży szacunek do Racingu. Z Atletico dogadany był, że od razu zostanie wypożyczony z powrotem na pół roku. Ale zmienił zdanie i stwierdził, że pomoże im jeszcze bardziej. Przedłużył kontrakt, a jego klauzula wzrosła do 25 milionów euro. No i wtedy Atletico zaczęło się oczywiście zastanawiać. Zaczęli negocjować z Racingiem i szansę wyczuł Inter. Kolegą Lautaro z drużyny był wtedy Diego Milito, czyli legenda Nerazzurri. Razem z inną legendą, Javierem Zanettim, za namową włoskiego klubu zaczęli kusić młodego Argentyńczyka. A resztę historii już znacie. Skusił się.